Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić przepyszną, taką letnią, lekką sałatkę z kurczakiem, grillowanym kurczakiem, dietetyczna, bardzo lekkostrawna. Jeżeli jesteście na jakiejś diecie, na redukcji, taka sałatka może być zbawiennym posiłkiem, który wykonuje się dosłownie w kilka minut, a jest naprawdę bardzo sycąca oraz przepyszna przede wszystkim. Pragnę tylko na początku wspomnieć, że wraz ze sklepem ronik.pl, który użyczył mi tę właśnie maszynę, którą tu możecie zobaczyć, mianowicie prasę do oleju, przygotowałem olej, właśnie olej słonecznikowy oraz olej z pestek dyni, który wykorzystałem właśnie tutaj w tym przepisie. Jeżeli będziecie zainteresowani poczytaniem większej ilości informacji na temat tej maszyny, odsyłam do sekcji komentarzy oraz do opisu, tam znajdziecie wszystkie niezbędne linki. Ja się skupiłem tutaj bardziej na gotowaniu, na pokazaniu, jak ta machina działa, a wszystkie takie specyfikacje, jeżeli będziecie chcieli, przeczytacie sobie sami. Także bardzo polecam ten przepis, jeżeli Wam się odcinek spodoba, jeżeli lubicie takie sałatki, jeżeli chcecie więcej sałatek na moim kanale, bądź przepisów takich dietetycznych, czy to na masę, czy na redukcję, koniecznie zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję, żebym wiedział później, że takie coś byście chcieli u mnie oglądać. A tymczasem już dosyć gadania i zabierajmy się do roboty. Przepis, moi drodzy, rozpoczynamy od przygotowania oleju domowego. Sami go wyciśniemy, zwłaszcza w tych czasach, kiedy wszystko w niebotycznym tempie zaczyna nam drożeć, inflacja nas zjada, można powiedzieć. Warto przygotować sobie samemu coś zdrowego, coś dobrego i najwyższej jakości, tak jak właśnie olej. W moim przypadku będzie to słonecznikowy oraz olej z pestek dyni. Przygotowuję go w prasie marki Wartmann. I teraz co musimy zrobić? Tutaj do pojemnika głównego, gdzie wsypuje się nasiona, wsypujemy słonecznik. Zasypię cały zbiornik. Wchodzi tutaj około 300 gramów ziarenek słonecznika. Zamykam pokrywą. I teraz mamy do wyboru, moi drodzy, takie opcje jak, mam nadzieję, że widzicie, orzechy, sezam, słonecznik, rzepak, siemię lniane, orzech włoski czy mieszanka. Odpowiednio musimy wybrać taki program, który nas interesuje. W tym przypadku oczywiście słonecznik. Zjeżdżamy do odpowiedniego pola. I teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko wcisnąć play, czekać, aż prasa się nagrzeje i zacznie wyciskać olej. Olej będzie Przeciekał tutaj do specjalnego zbiorniczka, który znajduje się u spodu prasy, a tutaj obok będą wypadać takie wytłoczyny ze słonecznika, które też możecie użyć i przetworzyć na przykład do ciasta, czy na swego rodzaju takie musli. Także nic się tutaj nie zmarnuje. Prasa się nagrzewa, za chwilę zacznie wyciskać, pokażę Wam, jak to wygląda i zaczynamy robić sałatkę. Pierwszy, moi drodzy, pojemniczek oleju słonecznikowego gotowy, także przelewam do słoiczka. On jest jeszcze teraz taki mętny, jak możecie zauważyć, ale to nic, on właśnie taki powinien być. Po takim odstaniu przez kilka godzin on się wyklaruje, zrobił taki przezroczysty, ładny, ale to są tylko, moi drodzy, względy estetyczne i takie wizualne. Taki olej również możecie od razu spożywać, czy to właśnie na sałatki, czy do jakichś przygotowania dressingów. Ja takiego właśnie użyję, wyciskam resztę. Moi drodzy, mamy już tutaj wytłoczony jeden taki słoiczek oleju słonecznikowego. Tu zwróćcie uwagę, jak bardzo suche są te wytłoczyny. Można naprawdę mąkę z nich zrobić. Tutaj nie ma ani grama już tłuszczu. Także bardzo dobrze wszystko wycisnęliśmy. No i teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko dorzucić do maszyny pestek z dyni. Zamknąć maszynę. Ja zmieniam tylko w ustawieniach na mieszankę i włączamy play i działamy analogicznie. Maszyna się rozgrzewa do odpowiedniej temperatury. Wyciśniemy ten olej i już zaczynamy przygotowania do tej przepysznej sałatki. Oleje mamy już, moi drodzy, wytłoczony. Pokażę Wam tylko jeszcze, jak wygląda ten z pestek dyni. Jest taki troszkę zielony, przepięknie pachnie, idealnie skomponuje się ze słonecznikowym oraz z całą już kompozycją sałatki. Przechodzimy do kurczaka. Mam tutaj połowę takiej całej piersi z kurczaka właśnie. Całość tylko traktuję solą z jednej, jak i z drugiej strony. Oczywiście również pieprzem świeżo mielonym czarnym. Wszystko można jeszcze delikatnie wklepać. I tak samo na drugiej stronie. Kilka kropel oliwy z oliwek.
Tyle w zupełności wystarczy. Delikatnie wszystko wcieramy, masujemy i smażymy na patelni. W moim przypadku patelnia grillowa. Możecie obsmażyć tylko z prawej i z lewej strony, włożyć do piekarnika, tak żeby pierś doszła, kiedy nie macie czasu. Ja to wszystko wykonam na patelni. Pierś będzie soczysta i aromatyczna i właśnie o to chodzi. Piekę ją celowo, smażę ją celowo w jednym kawałku, następnie pokroimy w plasterki. Także lecimy na patelnię. Kurczak gotowy, moi drodzy. Przechodzimy teraz już do przygotowania samej sałatki, tej podstawy. Akurat wyłożę na takim żeliwnym, fajnym naczyniu. Użyję sałaty takiej najzwyklejszej, zerwanej z ogródka. Tak więc domowa sałata, można powiedzieć, bez konserwantów. Jeżeli macie gdzieś sprawdzonego warzywniaka u siebie w okolicy, polecam wykorzystać właśnie taką. Deska oczywiście umyta po kurczaku. I przechodzimy do cukinii. Cukinia również z domowej uprawy. Kawałek dosłownie, może być to kupiona gdzieś mała cukinia. Jeżeli macie taką większą, to po prostu używacie jej tyle, ile lubicie. Wszystkie składniki wyszczególnię Wam w sekcji, wszystkie składniki wypiszę Wam w opisie, także nie musicie się martwić idąc na zakupy, że czegoś zapomnicie. Wystarczy, że otworzycie mój film jeszcze raz i lista zakupów będzie znajdowała się w opisie, także cukinię kroję, może jeszcze jeden taki mały kawałek. Dajcie znać w sekcji komentarzy, czy jedliście, czy jecie, czy lubicie surową właśnie cukinię. Jest ona delikatna, chrupiąca i fajnie pod zębem będzie tutaj nam właśnie chrupać. Do tego kolejny zielony składnik, mianowicie ogórek, taki najzwyklejszy. Połowa ogórka w zupełności tutaj wystarczy. I również takie plasterki o szerokości około 4 do 5 mm. Do tego pomidor. Wykrawam tylko tutaj pozostałości po szypułce. Jeden taki pomidor również tutaj trafi. Wystarczy poukładać całość na naczyniu. Także cukinia oraz ogórek trafiają do środka, pomidor również. Możecie dodać czerwonej cebuli, bardzo fajnie będzie tutaj kolorystycznie się komponować i współgrać. Także warzywka już wyłożone. Całość możemy jeszcze obsypać prażonym słonecznikiem. Już nie pokazywałem Wam, jak go robię. Wystarczy na suchą patelnię wrzucić troszkę słonecznika i przyprażyć przez około 5-7 minut, tak żeby on nabrał temperatury. Wtedy wyciągniecie z niego większe smaki. No i główna gwiazda tego odcinka, mianowicie oleje. Najpierw delikatnie olej z pestek dyni, dosłownie kilka małych łyżeczek. Spójrzcie, kamera nie oddaje tego, ale ten olej jest naprawdę pięknie zielony. I do tego ten słonecznikowy. Słonecznikowy, moi drodzy, jest moim chyba ulubionym właśnie takim olejem, którego sami możecie wytłoczyć. Także tego sobie nie żałuję, ale również bez przesady, około dwóch takich małych łyżeczek. On jest bardzo, bardzo aromatyczny. Diametralnie zmienia charakter każdego takiego dania na zimno. Lubi grać takie pierwsze skrzypce i podkręcać pozostałe składniki. Odstawiamy, zabieramy się za kurczaka, który jest już gotowy, właśnie po niego sięgam. Przepięknie zgrillowany kawał mięcha. Nie musicie używać piekarnika, tak jak mówiłem. W zupełności wystarczy Wam patelnia, ewentualnie jakaś pokrywka. Kurczak jest soczysty, delikatny i taki właśnie ma być. Nie może być przesuszony, bo wtedy będzie on po prostu niesmaczny, twardy. Chodzi właśnie o to, żeby on rozpuszczał się w ustach. Także kroję go na takie centymetrowe kawałki. Jest bardzo gorący i ułożę na górze naszej sałatki. Spójrzcie tylko, jak jest soczysty. O właśnie, teraz tutaj dokładnie widać, jak z niego ściekają soki. Jeżeli chcecie użyć więcej przypraw, oczywiście możecie. Ja, jak widzieliście, użyłem tylko i wyłącznie soli oraz pieprzu do tego kurczaka. Więcej moim zdaniem nie potrzeba. Chodzi tutaj tak samo jak w rybie o wydobycie tego naturalnego smaku, dobrej jakości mięsa. Także sam pieprz oraz sól w zupełności wystarczy. Tak prezentuje się moja sałatka. Możemy jeszcze odrobinę tutaj całość potraktować delikatnie solą, zwłaszcza te warzywa, kurczaka już raczej nie. Także tylko delikatnie warzywka, tak żeby podkręcić ich smaki. Troszkę pieprzu i tyle, moi drodzy. Bardzo fajna, taka dietetyczna, lekka sałatka z grillowanym kurczakiem do zrobienia w kilka minut. Polecam Wam właśnie przygotować sobie taki olej, kiedyś spróbować. A jeżeli jesteście zainteresowani taką prasą, odwiedźcie sklep ronik.pl. Wszystkie linki znajdziecie w opisie oraz w sekcji komentarzy. Tam poczytacie sobie więcej o całym tym urządzeniu. Ja lecę zajadać, ślinka już leci. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.